Witam Państwa serdecznie i cieszę się, że w takiej formule możemy się spotkać dzisiaj i powiedzmy być nie tylko, tak jak robiliśmy poprzednie lata, no, prezentację niektórych programów prewencyjnych czy takich kształceniowych. Natomiast dzisiaj myślę, że przez to, że się krótko wypowiadamy, będziemy mogli również odpowiedzieć na wasze pytania, bo niekoniecznie są to oczekiwania, no jak to powiedzieć, takie, żeby wam opowiadać tylko historię sukcesu, bo to jest w pewnym sensie historia sukcesu, ale jest też no, historia, w której widzimy to, co jest przed nami. To jest ogromna jeszcze, ogromna droga i to nie tylko dlatego, że powiedzmy to zjawisko wykorzystania seksualnego czy przemocy ogólnie jest no, wciąż się odnawiającym, mającym swoje powiedzmy mroczne źródła no, w życiu instytucji, w życiu jednostek, rodzin i tak dalej. Więc to są rzeczy, które nie pozwalają patrzeć na tę historię tak, powiedzmy, beztrosko, że mamy sukces. Owszem, ten sukces mogę go pokazać choćby na tym, że jest no, pewna nowa jakość. No, tak jak się ukazała ta ustawa Kamilka, pierwsza ustawa, która powiedzmy idzie w kierunku już nie tylko zwalczania, ale ochrony małoletnich, daje narzędzia do tego, no to mogliśmy, zgłaszając czy prosząc naszych absolwentów z podyplomowych, po prostu zgłosiło się momentalnie do współpracy nad standardami prawie ponad 60 osób. I to jest praca, która jak zrobiliśmy niedawno małe takie spotkanie tych osób, które koordynują poszczególne zespoły, a jest ich 12, to widzieliśmy i widzimy, że niektóre z tych zespołów są już dobrze poza półmetkiem, prawda? Już zaczynają pracę nad tym, jak wprowadzać, jak szkolić, jakie materiały dostarczyć i wyprodukować Dlatego. Więc to jest zupełnie inna sytuacja niż wtedy, kiedy zaczynałem jako koordynator. To jest zupełnie już inna sytuacja. I powiedzmy, no, przyszłość przez to się jawi, powiedzmy, nie tyle łatwiejsza, ile powiedzmy, no, stawiać będzie nam coraz to większe wymagania, bo musimy zejść tylko z załatwiania rzeczy z przeszłości, odpowiadania na to, ale musimy wyjść też po prostu w sposób jeszcze mocniejszy i bardziej skoordynowany i bardziej organiczny w kierunku prewencji, w kierunku takiej pracy, dalszej pracy nad świadomością. Dlatego, że ta praca nad świadomością ona się nie skończyła. Robiłem taką powiedzmy podsumowanie w pewnym sensie w tych dniach. No to widzę, że powiedzmy są braki, które się ujawniają w tej codziennej działalności. W tej codziennej działalności powiedzmy i również tych osób, które z nami współpracują, których jest już bardzo wiele po diecezjach i w zakonach i wśród świeckich, ale również, że są lakuny, że na przykład, no nie wiem, profesjonalizacja nie idzie od razu z empatią. No. Nie idzie w parze wszędzie z empatią dla osób skrzywdzonych, w sposobie ich traktowania, choćby w sądach kościelnych czy w innych tych. Także mamy po prostu również, no jedno z takich zadań, które nas czeka, to jest niewątpliwie przekonać naszych przełożonych, żeby nie tylko, powiedzmy, podyskutowali i jakieś, powiedzmy, krótkie informacje przyjęli, prawda, z tych kwerend i z innych rzeczy, tylko żeby przeszli systematyczne szkolenie. Systematyczne szkolenie, żeby ktoś, kto zostaje ordynariuszem czy biskupem pomocniczym, prawda, żeby miał takie szkolenie, żeby ono należało do programu. Owszem, Stolica Apostolska tam swoje też robi, oferuje im, ale to, co lokalnie musimy zrobić i dlatego, że to no jest, bez tego nie pójdziemy dalej, bo będą się zdarzały i wypowiedzi, będą się zdarzały sposoby traktowania osób skrzywdzonych, które no nie odpowiadają temu ideałowi solidarności, który byśmy chcieli realizować. Więc to jest przed nami. No, następna sprawa, która niewątpliwie jest z perspektywy, powiedziałbym, takiej koordynatora i COD, to jest No to jest współpraca, która się poszerzy i poszerza, prawda? No, od początku i to dzięki inicjatywie pani prezeski Sajkowskiej z Fundacją Dajemy Dzieciom Siłę mieliśmy do czynienia, jeszcze się wtedy nazywała inaczej ta fundacja. W związku z tym ja się uczyłem tam u nich, no to jest po prostu uczyłem się od nich, u nich. Całe pierwsze jakieś oddziaływanie na szerszą opinię publiczną przez udział w tych konferencjach, prawda, które fundacja organizuje corocznie w ogromnej dla ludzi, którzy mają do czynienia z małoletnimi, od sędziów po wychowawców, po różne ośrodki opiekuńcze i tak dalej, i tak dalej. Więc to są rzeczy, ta rzecz, myślę, będzie można zintensyfikować, no choćby przez to, że powstają gremia w naszym państwie, że również po prostu urzędy, no takie jak Urząd Ochrony, nie tyle Ochrony Dziecka, tylko Urząd Rzeczniczki, Rzecznika Praw Dziecka, że ten urząd, że tak powiem, no, powrócił do swojej jakiejś takiej, powiedzmy, oryginalnej, pierwotnej misji i to jest rzecz, która cieszy i która daje nadzieję, dlatego że po prostu nikt samotnie tych problemów nie rozwiąże. Nawet wielkie instytucje, państwo nie, bez tej pomocniczości, która jest konieczna, tej pomocniczości, która po prostu będzie jednoczyć ludzi w tych zadaniach, które są przed nami, jeśli chodzi o uświadomienie, powiedzmy, no, że wszelkie formy przemocy są nie na miejscu, jeśli chodzi o wychowanie, edukację i tak dalej, i pracę z dziećmi. Także dobrze, że powiedzmy, myślę, że wszyscy, którzy pracujemy w tej dziedzinie, będziemy się czuli mniej sami. I oby. Dziękuję bardzo.